W Milanówku miało coś powstać, coś takiego jak Milanowskie Centrum Bezpieczeństwa. No więc pojawił się problem, kto to Centrum Bezpieczeństwa w tym Milanówku zbuduje. MPWiK został przeznaczony do budowy, ale żeby, no w związku z tym, że ten MPWiK, słuchaj, nie miał doświadczenia i nie miał zaplecza i nigdy czegoś takiego nie budował, to ten MPWiK stworzył konsorcjum na budowę tego Centrum Bezpieczeństwa z panem, który prowadził jednoosobową działalność gospodarczą w obszarze prac budowlanych. Mój drogi, wartość projektu ponad 16 milionów złotych. Fajnie. Z czego MPWiK miał dostać z tego projektu swojego wynagrodzenia, powiem ci dokładnie, 73 800 złotych, natomiast ten pan z jednoosobowej działalności gospodarczej, no tam 16 milionów.
I czego ty się dziwisz, jeżeli w sumie tak naprawdę rola tego MPWiK-u ogranicza się z tego, co mówisz, do tego, że jest w konsorcjum?
Rola MPWiK-u ograniczyła się do jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie do tego, że to MPWiK dawał całe zabezpieczenie całej transakcji, całej budowy. Czyli jakby Centrum Bezpieczeństwa nie powstało, to to, czym MPWiK zabezpieczył tą transakcję, no by przepadło, komornik mógłby to zająć, zlicytować. Co było zabezpieczeniem tego budowy Centrum Bezpieczeństwa? Mój drogi, Centrum Poboru i Uzdatniania Wody w Milanówku.